Hej, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj mam dla was coś innego, bo jest to Hirochi SBR4, a dokładnie eSBR, czyli jest to samochód elektryczny. Aczkolwiek nie jest to taki zwykły elektryk, ponieważ ma on odwzorowane osiągi Tesli Roadster 2.0. Chociaż, jak dobrze wiadomo, Tesla Roadster jeszcze nie jest produkowana i cały czas jej jakby data rozpoczęcia produkcji, data prezentacji jest przekładana. No ale Elon już zdążył się pochwalić mniej więcej, jak będzie wyglądać ta Tesla, jak będą wyglądać też osiągi nowego Roadstera. No i na podstawie tych danych jeden z widzów odwzorował mniej więcej osiągi. Z zewnątrz parę istotnych detali się też tutaj zmieniło. Generalnie razem z konfiguracją dostałem parę ulepszeń do świateł tego SBR-a, bo deweloperzy BeamNG Drive trochę zapomnieli o tym samochodzie. No i wygląda to zdecydowanie lepiej. No i jak to samochód z BeamNG Drive, jest to generalnie mieszanka, bo jest to ponownie japoński samochód, też od marki Hirochi, bo poprzednio testowaliśmy Sunbursta. Patrząc tak od przodu na światła i generalnie na ten samochód, to wygląda to strasznie jak jakiś taki Genesis. A tak generalnie to chyba nie ma swojego takiego odpowiednika, no nie wiem, może gdzieś tutaj czytałem, że ludzie widzą w tym samochodzie trochę Kia Ceed albo Porshe Taycana, no nie wiem, aczkolwiek segment tego samochodu w grze jest oznaczony jako C, czyli samochód kompaktowy, czyli dosłownie identycznie jak Sunburst, choć różnic jest tutaj sporo. Produkcja SBR 4 rozpoczęła się w 2013 roku, trwała 7 lat, zakończyła się w 2020. Z wyglądu ten samochód stara się być taki sportowy i jednocześnie jest to shooting brake w pełnym tego słowa znaczeniu. Czteroosobowy, trzydrzwiowy japoński samochód z takim charakterem. Czerwony lakier, zobaczcie, jak on tutaj w ogóle odbija pięknie światło. Wróćmy jeszcze na chwilę do przodu i generalnie chciałem tak tylko jeszcze powiedzieć, że wersja elektryczna zdaje się tutaj o wiele bardziej nowoczesna niż wersje spalinowe, bo też ich tam było dosyć sporo w SBR-ze. Reflektory są zupełnie inne, wyglądają no dosłownie jak z jakiegoś Genesisa. Chromowany pasek między zderzakiem a maską. Zderzak się bardzo różni kształtem generalnie od zwykłej wersji. Mamy tutaj również dodatki z włókna węglowego, jednocześnie taka dokładeczka tutaj pod spód. Maska ma tutaj bardzo odważne zarysowania. Felgi mamy tutaj o średnicy 19 cali z przodu, jak i z tyłu. Tylko między przodem a tyłem różnią się szerokością, bo tutaj z tyłu mamy 11 cali, z przodu 8. Wzór tych felg również mam wrażenie, że był wzorowany Genesisem. Rozmiar opon mamy tutaj z przodu 225 na 35, z tyłu 295 na 25. Z tyłu również mamy tutaj taki chromowany pasek przez linię bagażnika, który wchodzi w lampy. Oczywiście LEDowe lampy z tyłu, LEDowe oświetlenie z tyłu. Jest tutaj również dyfuzor, pełni on funkcje aerodynamiczne, no i oczywiście kompletny brak jakichkolwiek wydechów. No i mamy tutaj niebieskie logo Hirochi, świadczące o tym, że jest to samochód elektryczny i emblemat eSBR z niebieskim E. Emblematy są tutaj w większości ciemne, zdechromowane, no i kilka symboli niebieskich. Ramki szyb również kompletnie bez chromów. Lusterka są tutaj z dodatkami z włókna węglowego. Tutaj patrzcie, masa zarysowań. I tu jeszcze mamy wlot powietrza, który może tego nie widać, ale jest on prawdziwy. Przechodzimy do przestrzeni bagażnikowej, której jest tutaj no naprawdę niewiele. Tutaj widzimy jeden z dwóch silników elektrycznych. Generalnie nie wiem, czy jakby istniał taki samochód w rzeczywistości, czy nie wiem, tą szybę dałoby się otworzyć, coś tam włożyć do środka, no ale szczerze, praktycznością takiego samochodu no jest trochę słabo. Przestrzeń bagażnikową mamy jeszcze z przodu, więc tragedii takiej nie ma, choć z tyłu nie jestem w stanie oszacować, ile tam, nie wiem, litrów pojemności mogłoby być. Z przodu też nie jestem w stanie, mamy tu oczywiście miejsca do uzupełnienia płynów, no i mały schoweczek. Wygląda to w ten sposób. Przechodzimy teraz do środka. Boczek drzwiowy wykończony praktycznie w całości z jednego materiału. Klameczki są tutaj również ciemne, z takimi zielonymi wykończeniami. Na dole element nagłośnienia, no i mały schoweczek. Gdy zajrzymy sobie do środka, to proszę bardzo, mamy tutaj liczniki i te liczniki generalnie przypominają licznik z Bugatti Chirona, mimo że tutaj mamy licznik w pełni cyfrowy w Chironie, środkowa tarcza prędkościomierza była analogowa, no ale od początku nasza deska rozdzielcza zawiera logo ESBR, oczywiście jakieś tutaj musiało się znaleźć, zasięg, spokojnie on się pojawi dopiero po uruchomieniu silników elektrycznych, ilość zużytych kilowatów, średnie zużycie kilowatów, no i dystans, jaki przejechaliśmy. Mamy tutaj też jakiś wykres, który to jest chyba wykres obciążenia albo wykres mocy, nie mam pojęcia. Element takiej nawigacji, bardzo przyjemna sprawa. Generalnie całe wnętrze jest tutaj w konfiguracji Electrolime. Mamy tutaj półkubełkowe fotele i już tutaj w konsoli środkowej i tunelu środkowym ten samochód wygląda trochę starzej. Z tego względu, iż mamy tutaj taki zwykły ekran. Dosłownie tu jest to samo co na desce rozdzielczej. Masa fizycznych przycisków, kontrola multimediów, nawigacji, kontrola radiem, no i na samym dole kontrola klimatyzacją, podgrzewanie szyb, kontrola nawiewów i masa tego typu podobnych rzeczy. Mały schoweczek, gałka do zmiany kierunku jazdy, dwa cup holdery, elektryczny, ręczny i podłokietniczek. Przestrzeń generalnie z tyłu, bo jest to samochód trzydrzwiowy. Miejsca mimo wszystko wydaje się tutaj być dosyć sporo. Też jest taki podłokietnik wysunięty na stałe. No jest to samochód czteroosobowy. Świetnie to wygląda, jak ten tunel środkowy przechodzi tutaj do tyłu. No i kurczę, co to teraz? Przecież nie ma za bardzo na co patrzeć pod maską, ponieważ pod maską jest bagażnik, no i tam częściowo widać drugi silnik elektryczny. No ale opowiem wam o osiągach. Mamy tutaj 980 koni mechanicznych, 1031 Nm, coś o czym już mówiłem, czyli dwa silniki elektryczne, jeden na każdej osi, napęd na 4 koła. Bateria wydaje się tutaj dosyć mała, bo jej pojemność wynosi 40 kWh, no ale dzięki niskiej masie samochodu, tam 1670 kg, to wcale jak na samochód elektryczny dużo nie jest. Przy normalnej jeździe no jesteśmy w stanie zrobić do 300, może 350 km, no ale kurczę, mamy pod butem 988 koni mechanicznych, no i dzięki temu samochód do setki rozpędza się w 1,9 sekundy.
No i co, niestety soundchecku dzisiaj żadnego nie będzie, możecie sobie jedynie posłuchać, jak on brzmi tak o. Trochę jak taki odrzutowiec, no i powiem wam, że on jedzie też jak odrzutowiec, przekonacie się o tym na autostradzie, po niemieckiej stronie, bez ograniczeń prędkości. Ja się tam udaję i widzimy się za chwilę. No i jesteśmy na niemieckiej autostradzie, na odcinku bez ograniczeń prędkości. Zobaczcie, jakiego ten samochód ma kopa. No i jest to samochód elektryczny i żaden dźwięk tutaj silnika nam nie towarzyszy. 160 w mgnieniu oka dosłownie. Tutaj się mierzy jakieś 100-200, my nie będziemy na razie cisnąć i tak tutaj jest z górki, a pomiar wyjdzie niepoprawny. Także raczej 100-200 zmierzymy sobie na naszym odcinku. Trochę ruch może dzisiaj być, bo generalnie już jest taka pora, ludzie wyjeżdżają na wakacje i tak dalej, ale i tak nie ma przesady. Myślałem, że będzie ogólnie gorzej. No i dobra. I tu sobie tepniemy 212. Samochód jest generalnie bardzo twardo zawieszony. Na polskich drogach, szczególnie na jakiejś wiosce ciężko się jeździ. Cały czas gdzieś łopota i tutaj strasznie męczy czasem kontrola trakcji. Hamuje nas dosłownie bez powodu w tym samochodzie. Na nierównej powierzchni oczywiście. Właśnie, mamy tutaj tryby jazdy. Mamy tryb jazdy sport, wcześniej mieliśmy komfort i jeszcze tryb ESC i TC off. To jest tryb, gdzie mamy kompletnie wyłączone systemy bezpieczeństwa. Zostawiają nam w tym trybie tylko układ przeciwdziałający blokowaniu kół, czyli ABS-a. Mijamy pierwszy zjazd i ja liczę generalnie, że ten samochód nie ma żadnego ograniczenia prędkości takiego elektronicznego, czyli po prostu kagańca, bo on naprawdę ma szansę być najszybszym samochodem dla próby autostradowej do tego czasu. On ma więcej mocy niż ETKK TT Sport Plus, które testowaliśmy też. A polecimy sobie tu pod VMAX delikatnie. Oho, 270 z takiej góreczki, no ostro, ale to dosłownie ułamek sekundy trwało rozpędzenie się, hamowanie też tutaj, hamulce robią swoje. No i wracając, wydaje mi się, że ten samochód jest znacznie szybszy od ETKK Series TT Sport Plus, które tam miało zrobione Stage 2 i to Hirochi właśnie może zostać najszybszym samochodem na próbie. A jak nie najszybszym, to samochodem, który najszybciej się rozpędza. Dobra, wrzućmy sobie ten tryb sport i zobaczymy, spróbujmy tutaj pocisnąć. 3,3 sekundy! Trochę ruch jest, co prawda. Może to było trochę ryzykowne, ale kurde. To nie, to zdecydowanie szybciej od ETK. Póki jesteśmy jeszcze na tym odcinku, to zmierzmy sobie 200, 250 i 200, 300, ale to później. Może w drugą stronę, może się jeszcze uwiniemy. Dobra, mamy tu jeszcze kawałek prostej, to pociśniemy. Tam już widzę jakąś kolumnę, ale zdążymy raczej zahamować.
No, proszę bardzo. 3,3. Wynik 100-200, a 200-250 jest praktycznie identyczny. I to było na trybie komfort. Spróbujmy jeszcze na sporcie. Przy wyjeździe miałem tam jakieś 73%. Ty, wydaje mi się, że raczej dojedziemy, nie? Do Polski z powrotem. Dobra. Na sporcie. Prawy pas, zawsze może być ktoś szybszy. 3, 385, dobra, tutaj lepiej. Czekajcie, tutaj sobie wyjeżdżają. O, bardzo dobrze. I ciśniemy. Dobra, to trzeba raczej bez jakichkolwiek wątpliwości zmierzyć 200-300. Może kaganiec nas spotka przy 280, no nie wiem. Tesla Roadster 2.0 ma się rozpędzać generalnie do 400 według zapowiedzi. Tam ma być jeszcze jakiś pakiet SpaceX, który ma w zestawie silniki odrzutowe, które pomogą wam w rozpędzaniu się. Dobra, mamy tu jeszcze jakiś kawałek prostej. Mamy, kurde, bardzo dobrze. Licznik cyfrowy zamknięty. Dobra. Nie udało się niestety, trochę tutaj łuk był i nie chciałem cisnąć do dechy, więc pomiar się nie udał. Dla wielu może i brak dźwięku silnika będzie takim odpowiednim wyznacznikiem, że nie chcę tym jeździć, ale kurczę, to ma taki rozpęd, tu jest zero opóźnień jakichkolwiek, nie musisz czekać na kickdowna od skrzyni automatycznej, tutaj nie robisz nic, tylko jedziesz, nie? Ten samochód robi resztę za ciebie, chociaż nie jest on aż tak wypchany systemami jak nowe samochody. Dobra, liczę, że nie będzie teraz dużego ruchu. Dobra, moment, zwolnimy. I teraz po łuku trochę. Barierka nam zasłania, co jest przede mną, ale 300. 14 sekund, 200, 300. <laughs> Niesamowite. Spróbujemy jeszcze pocisnąć więcej niż 300. No bo nie, no to tak nie może zostać. 313. 311 według GPS-u. Chyba był kaganiec, bo coś już tak nie chciał przyspieszać. 300. Jakieś 16 sekund, tam nie patrzcie. 14 wynik to jest wynik ostateczny. Nie, to jest kaganiec, zdecydowanie. Czyli jednak kaganiec jest, bez wątpienia. Tutaj, o, to jest nasz odcinek do mierzenia 100-200, a my tutaj lecimy. No a może kiedyś jeszcze raz będzie ten samochód na próbie autostradowej, bez kagańca i może wtedy spróbujemy. Także niestety, zgaszony został elektryk tutaj, ale raczej pod kwestiami przyspieszeń, pod kwestiami reakcji na gaz i tego, że jaki on jest responsywny, taki bezpośredni, on wszędzie ma dużo mocy, nie ma żadnych opóźnień.
A ja wam niestety muszę przekazać informację, iż rozładowuje nam się ten samochód. Zostało nam 9%, także no niestety w samochodzie elektrycznym, gdy się tak ciśnie, tak to wygląda. Nie mamy tutaj jak sprawdzić prędkości obrotowych. Liczę, że jeszcze będę mógł sprawdzić wersje spalinowe tego samochodu, bo było ich bardzo dużo odmian. Jeśli chcecie wysłać swoją konfigurację na taką próbę autostradową i prezentację, zapraszam do przypiętej wiadomości w komentarzu, tam znajdziecie wszystkie informacje. Ja mam nadzieję, że ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobała. Ja liczę, że dojadę do ładowarki. Trzymajcie się, do następnego, no i cześć!